Piękna kobieto, jeżeli teraz oglądasz to wideo i zastanawiasz się nad tym, czy pójść do Karoliny Hrynek na sesję zdjęciową, to mogę Ci powiedzieć taką rzecz. Karolina zadba o Ciebie w każdym względzie. Ba, ona Ciebie w 100% zrozumie. Poczujesz się u niej tak, jakbyś była u kogoś, kogo znasz od dawna. Jest niesamowicie szczera i autentyczna, a to przy pracy fotografa jest jedną z naprawdę niewielu, ale mega ważnych takich zalet, które powodują, że człowiek się przed nią otwiera. Więc jeżeli chcesz przeżyć coś, co będziesz pamiętać do końca swojego życia, to mogę być pewna, że to jest dokładnie to, co przeżyjesz u Karoliny. Nawet się nie zastanawiaj. Nawet o tym nie myśl długo. Po prostu pójdź, bo jesteś tego warta, żeby dać sobie coś więcej. Pozdrawiam serdecznie. Justyna Łucja Bień, mentor nastawienia do pieniędzy.